Nazywam się Józef Szostakowski, jestem muzealnikiem. Lubię czytać, od zawsze lubiłem czytać, bo książka to jest taką wielką bramą, wielkim oknem na świat. Dzisiaj chcę Państwu przedstawić książkę, która się nazywa Hardy lirnik wioskowy. Jej autorem jest Feliks Fornalczyk i książka opowiada o życiu i twórczości Władysława Syrokomli, który jest poetą romantycznym i bardzo mocno związany z naszym terenem. Jest twórcą takiego gatunku literackiego w literaturze polskiej jak gawęda. Książka opowiada o życiu Syrokomli również w Wilnie, kiedy mieszkał u Müllerów, i też wielki fragment, wiele stronic poświęcone jest Borejkowszczyźnie, gdzie obecnie znajduje się Muzeum Władysława Syrokomli. Tam powstało kilkadziesiąt jego utworów. Teraz chcę Państwu zaprezentować fragment tej książki, w którym to fragmencie Feliks Fornalczyk opisuje wyjazd Syrokomli z Wilna. W Wilnie żyć nie mógł, bo tu hałas, bo to przeszkadzało jego wrażliwej naturze, a fragment właśnie wyjazdu do Borejkowszczyzny brzmi tak. Decydował się na ten krok w przygnębiającym nastroju, w poczuciu klęski, rezygnacji z jakichkolwiek dalszych przenosin. Była to już w Wilnie postanowiona ostatnia przeprowadzka w życiu. Opuściłem miasto, pisał poeta w lipcowym liście do Kraszewskiego. Skończyło się bardzo prozaicznie. Upadłem pod komarowymi żądlami plotek, obmowy ludzi, co mnie zrozumieć nie chcieli czy nie mogli. Również Państwa zachęcam do przeczytania tej książki, która opowiada o poecie naszej ziemi, poecie romantycznym, podobnie jak Mickiewicz, Słowacki czy Norwid. Ta książka jest super ciekawa i da Państwu bardzo wiele wiadomości o życiu kulturalnym Wilna i okolic w pierwszej połowie XIX stulecia.